Więcej na temat życia gwiazd możecie przeczytać na stronie głównej gazeta kropka p l. Jedyna biologiczna córka Madonny, Lourdes Leon, udzieliła wywiadu dla magazynu Interview. Rozmowę przeprowadziła Debi Mazar, aktorka, a prywatnie od lat przyjaciółka królowej popu. Leon podzieliła się refleksjami na temat metod wychowawczych Madonny i otwarcie przyznała, że wyprowadziła się z domu od razu, kiedy tylko skończyła liceum. Madonna nie rozdaje pieniędzy swoim dzieciom. Jak się okazuje, Leon musiała sama zadbać o swoje finanse, kiedy wyprowadziła się z domu. Z wywiadu dowiadujemy się, że opłaciła studia z własnej kieszeni. dwudziestopięciolatka przyznała, że w jej rodzinie każdy musi sam zapracować sobie na pieniądz. Nikt w naszej rodzinie nie dostaje wypłat. Oczywiście, że wychowywałam się w niezwykle uprzywilejowanym otoczeniu, nie ma co z tym dyskutować. Ale wydaje mi się, że moja mama widziała dzieciaki innych sławnych ludzi i stwierdziła, moje dzieci takie nie będą. Poza tym, wydaje mi się, że kiedy rodzice płacą ci za rzeczy, to daje im to pole do wywoływania na ciebie nacisku. Leon przyznała, że jej mama ma obsesję na punkcie kontrolowania, dlatego też wyprowadziła się z domu, kiedy tylko nadarzyła się pierwsza ku temu okazja. Moja mama ma obsesję na punkcie kontroli i kontrolowała mnie całe życie. Musiałam się od niej uniezależnić, jak tylko skończyłam liceum. Lourdes zdradziła także radę, jaką dała jej mama i którą stara się obecnie kierować w życiu. Mimo ogromnej fortuny Madonna stara się wpoić w swoje dzieci świadomość innych wartości, niż pieniądze. Bardzo chciałam żyć fajnie i luksusowo, kiedy skończyłam studia, ale nie zarabiałam dużo pieniędzy. Mama mi powiedziała, pamiętaj, to gówno nie jest prawdziwe. W życiu nie chodzi o pieniądze, piękną twarz czy to, jak dobrze wyglądasz. Chodzi o to, co dajesz światu i co za sobą pozostawisz. Przypominam sobie to zawsze, kiedy czuję, że muszę sprowadzić się na ziemię. Córka Madonny zdradziła także, że dopiero teraz zaczyna doceniać wpływ matki na kulturę popularną. Mój stosunek do muzyki mamy zmienił się, kiedy zaczęłam dorastać. Zauważam, jak bardzo wpływowa i wspaniała jest ta kobieta oraz ile siły dała kobietom. Zawsze wyprzedzała swoje czasy. Nie rozumiałam tego, dopóki sama nie zdałam sobie sprawy, co to właściwie znaczy być kobietą. Lourdes Leon czternastego października skończyła dwadzieścia pięć lat. Jej ojcem jest Carlos Leon, trener fitness, z którym Madonna była przez krótki czas związana.